O, siemano, siemano mordy, kurde. Słuchajcie, lecimy sobie dzisiaj z zajebistym protipem, który pomoże Wam osiągnąć 100 pompek albo więcej. Let's go! Na czym więc polega ten protip? Słuchajcie, mamy trzy takie podstawowe fazy ruchowe, jeśli chodzi o pompki. Mamy pozycję startową, połowę ruchu, no i oczywiście dolna faza ruchowa, no nie? Jest coś takiego też jak sticking point. Sticking point polega na tym, że to jest taki moment przełamania, czyli moment, w którym jest nam najciężej go przełamać, przejść, no nie? Pokonać. Czyli na przykład dla kogoś będzie najciężej wyjść w pompce stąd, czyli tutaj hop, z samego dołu. Może być też problem o stąd, albo tutaj i potem już jest ciężko, albo też właśnie pozycja wyjściowa, czyli o, sam podpór może być też problematyczny. I teraz możemy tak, albo wzmocnić właśnie którąś z tych faz, żeby być jeszcze lepszym w tym, co robimy, poprawić rekordy oraz technikę i jakość ruchu. Czyli na przykład, jeśli jest to pozycja startowa z problemem, czyli pozycja podporowa, no to wiemy, że problem może leżeć gdzieś albo na linii tutaj tułowia najczęściej, na linii też nóg oraz niedoprostowywania kolan i słabych mięśni nóg, pośladków, ale często też, jeśli mamy na przykład jakieś niedoprosty, to też nie mamy nawet jak odpocząć, ponieważ nasze tricepsy i te ramiona ciągle są pod napięciem mechanicznym. Jeśli ktoś ma delikatny przeprost lub wyprost, no to już ma automatycznie troszkę łatwiej. I teraz tak, podpór, fajnie. I teraz, żeby sobie go poprawić, to możemy zrobić sobie takie shrugsy, takie scapula push-up, czyli praca łopatkami do retrakcji, do pozycji neutralnej, delikatna protrakcja, aktywizujemy zębaty, mięśnie okołopatkowe, stabilizujemy, hop. I teraz w zależności jak długo trwa Wasza seria, tak długo wykonujecie podpory. Na przykład jeśli Wasz rekord wynosi około 5 minut, to staracie się maksymalnie to odwzorować, tak żeby kora mózgowa zapamiętała czas, w jakim macie przebywać pod napiętym mechanicznie tułowiem oraz całej linii i całego łańcucha, idąc od tutaj tak naprawdę nadgarstków aż po stopę, to jest cały długi łańcuch i staramy się załatać wszystkie dziury w tym łańcuchu, tak żeby utrzymać się jak najdłużej i z jak najmożliwej dobrą techniką. Polecam też wykonywanie Bring Sally Up do pozycji planka oraz Bring Sally Up normalnie też do pompek jest świetnym narzędziem do poprawy <clears throat> i naszej propriocepcji w obszarze właśnie całego łańcucha od nadgarstków aż po stopy w podporze. Następnie mamy dwie takie fazy, <clears throat> podzielimy sobie je też, czyli tak, pierwsza to była pozycja startowa, podpór, następnie połowa ruchu, czyli na przykład robimy pompkę I tutaj dochodzimy i jest ciężko, no nie? Czyli wiadomo, że za wyprost stawu łokciowego odpowiada nasz triceratops. Triceps, czyli tutaj jest gdzieś słabo i trzeba go wzmocnić. Mamy też ostatnią, trzecią fazę w ruchu, czyli dół i tu jest ciężko i kończymy, no nie? Czyli bardziej klatka piersiowa, to jest mięsień targetowym. I teraz jak to poprawić? No i słuchajcie, to jest właśnie ten protip, do którego dążymy, czyli robimy sobie takie pompki plus pół pompki naprzemiennie. Lecimy sobie na przykład, jeśli naszym sticking pointem jest dół, no to robimy sobie pełna pompka, wyprost, pół pompka, izometria, hop. I tak na zmianę. Pełna, pół, jeszcze z takim przytrzymaniem izometrycznym, specjalnie, żeby jeszcze bardziej zintensyfikować to ćwiczenie i zaangażować jak największą liczbę motoneuronów i zwiększyć pobudliwość nerwową właśnie akurat w tym sticking poincie, gdzie mamy ten moment przełamania, więc to jest kozackie. Ale jak mamy słaby triceratops, no to znowu sytuacja jest odwrotna. Robimy pełną pompkę, wyprost, pół pompka, wyprost. Pełna pompka, tutaj i wyprost. I to jest, słuchajcie moi drodzy, cała taka filozofia, jeśli chodzi o to ćwiczonko. Fajne, daje rezultaty, spróbujcie je na sobie. Wykonujecie oczywiście tyle powtórzeń, aby dojść tam gdzieś prawie do upadku mięśniowego lub do całkowitego upadku. Jeśli macie problem z ułożeniem jakiegoś sensownego planu treningowego pod Wasze rekordy, odezwijcie się śmiało tutaj do nas, pomożemy Wam, napiszemy co i jak. No i podzielcie się w komentarzu, jak Wam te tipy siedzą, to ćwiczonko i mam nadzieję, że poprawicie swoje rekordy. Dajcie też znać w komentarzu, jaki jest aktualny Wasz rekord, do jakiego dążycie, podzielcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć i pozdrawiam.